Ta kobieta sprytnie umieściła w sejfie grzejnik i szybko go wyłączyła. Temperatura wewnątrz sejfu zaczęła stopniowo rosnąć. Następnie udawała, że dziecko potrzebuje mleka. Poprosiła dyrektora banku o pomoc w otwarciu butelki. W rzeczywistości na butelce znajdowała się specjalna substancja chemiczna. Dyrektor poczuł lekkie pieczenie w dłoni. Pomyślał, że to przez zbyt wysoką temperaturę butelki. Jednak w rzeczywistości jego odciski palców zostały uszkodzone. Kobieta i dyrektor wyszli z sejfu. Wtedy uruchomił się biometryczny detektor sejfu. Termostat wskazał 36 stopni i włączył się alarm. Ochroniarz pomyślał, że ktoś znajduje się w sejfie. W tym czasie Mike zeskoczył z sufitu i po cichu zamontował jammer na ścianie pokoju monitoringu. Jego wspólnik natychmiast stworzył trójwymiarowy model dziecka za pomocą oprogramowania do modelowania. Następnie dzięki jammerowi dodali obraz dziecka pełzającego w sejfie na ekranie monitoringu. Ochroniarz zobaczył, że w sejfie znajduje się dziecko. Lisa również powiedziała, że jej dziecko zaginęło. Ordu. Dyrektor natychmiast spróbował otworzyć sejf swoją dłonią, ale system odmówił rozpoznania jego uszkodzonych odcisków palców. Drzwi się nie otworzyły. Dyrektor polecił pracownikom ochrony wezwać specjalistę od materiałów wybuchowych. Jednak Alan przechwycił ich połączenie za pomocą jammeru. Złodzieje podszyli się pod ekspertów od demolki. Weszli do banku z materiałami wybuchowymi. Ochrona natychmiast ewakuowała wszystkich ludzi z banku. Złodzieje równomiernie rozpyli na ramie drzwi sejfu plastyczny materiał wybuchowy. Barry podłączył zdalny detonator do ładunku. Drugi wspólnik nacisnął przycisk. Drzwi sejfu wyleciały w powietrze. Barry od razu udał się do wyznaczonego sejfu. Dzięki komputerowi szybko złamał hasło. Po otwarciu sejfu znalazł w środku kartę danych wartą 100 milionów dolarów. W końcu złodzieje zabrali kartę i z powodzeniem uciekli.